Teraz dobrze. Hej, cześć, witajcie. Witam Was bardzo serdecznie w przedburzowym dzienniku pokładowym z dnia 24 lipca 2013 roku. Jesteśmy akurat na firmie w Bolbergu. Tu rozładowaliśmy palety z czekoladą i tutaj czekamy właśnie teraz na załadunek do najprawdopodobniej albo do Norwegii, albo do Polski. Jest opcja z Norwegią, także jak pojawiła się opcja z Norwegią, to znaczy, że jest opcja nakręcenia dziennika pokładowego. Przepraszam, nie tracking, widzę tego Trucker Life szóstki, bo obiecałem, ponieważ jak będzie wyjazd do Norwegii, to wtedy Trucker Life szóstkę zrobimy. Najprawdopodobniej Trucker Life 6 się szykuje, bo jest mała szansa, że akurat do Norwegii pojedziemy. Też jest szansa na Polskę, ale jakoś na Polskę nie chciałbym za bardzo jechać, wolałbym raczej do tej Norwegii pojechać jeszcze i trochę zarobić, niż wrócić bezpośrednio do Polski. Dobra, jesteśmy w tym Bolbergu. Idzie burza. Idzie duża burza, także za chwilę będę uciekał do samochodu. Ogólnie sytuacja jest w porządku, jest bardzo ciepło, jest 31 stopni. Mówili, że na weekend 38 nawet się zapowiada tutaj w Niemczech. Także no, szykuje się niezła burza. Nie wiem, czy ją słyszycie, ja ją słyszę. Także ładny, że tak powiem, froncik burzowy idzie w naszym kierunku. Prześlimy w samochodzie, czekamy cały czas na SMS od spedycji z terminem, miejscem załadunku. Myślę, że dzisiaj jeszcze się załaduje. Jak to wyjdzie, zobaczycie w jutrzejszym dzienniku pokładowym. Ale ja jednak myślę, że dzisiaj spokojnie załadujemy i polecimy w kierunku albo Polski, albo Norwegii, ale bardziej bym był za Norwegią. Może być tak, że wrócimy w sobotę. W sobotę jeszcze będziemy mogli normalnie jechać, bo ruszyłem w poniedziałek o 20, także do niedzieli do 20 mogę spokojnie sobie jechać. Pamiętacie? <clears throat> Mówiłem wam o czasach pracy i czasach i okresach jazdy. Jak nie pamiętacie, obejrzyjcie sobie. Dobra, to wszystko. Ja się chowam do samochodu. Pokażę wam jeszcze parę ujęć, a zresztą pewnie z boku zamieściłem ujęcia tego frontu burzowego. To wszystko. Trzymajcie się. Na razie.